Cześć wszystkim! Oglądacie Viki Show! I dziś mamy bardzo niezwykłe wyzwanie. Rysowanie w powietrzu. Będzie fajnie! Zaczynamy! Użyję tego magicznego długopisu do rysowania obiektów w powietrzu. Tak, dobrze słyszeliście. W powietrzu! Możecie zobaczyć i zgadnąć, co narysowała Wika, tylko za pomocą tabletu, na którym pojawią się rysunki narysowane właśnie w powietrzu. Tak! Mamy karty, na których możemy wybrać dowolne z proponowanych pięciu słów. I spróbujemy narysować te obiekty w powietrzu. Przeciwnik musi spróbować odgadnąć, co to za przedmiot. Jeśli zgadniesz dobrze, to zgarniesz punkt. A ty odgadujesz z nami rysunki i piszesz w komentarzach, kto zgadł co. No tak, zaczynamy pierwszą rundę. Wika rysuje, a my zgadujemy.
Gotowa?
Pewnie. Testujemy karty.
Zaczynajmy.
Jak oni to szybko robią? Trzymaj, zaczynamy.
Wybierz słowo. Gotowa?
Ja dwa. Dobra.
Gotowa, tak?
Gotowa. La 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 la. Wika, masz minutę, aby narysować ten przedmiot. Gotowa? Chyba gotowa. Włączam stoper. Mm, dalej. Trzy, dwa, jeden. Czy już mam rysować? Tak. O, to jakieś kółko. A, czy to okrągły kot? Hmm. Co to takiego? Wiecie co? To chyba takie stare, okrągłe okna.
Mogę zgadywać?
Nie mam pojęcia, Wika. Czy mogę być cicho? Czy mogę coś powiedzieć? Możesz wejść w interakcję z tym obrazkiem.
Jak chcesz.
No. Nie, nie, nie mów. Pokaż gestem. Pyszne. Um, coś jadalnego? Tak, co to jest? Arbuz? Melon? <laughs> Nie wiem. Kanapka? Co jest okrągłe?
Myślę... Mogę? Mogę zgadywać?
Koniec czasu.
Koniec czasu.
Trzy, dwa, jeden i... Nie, nie zgadłam.
Mogę powiedzieć?
To była pizza.
Pizza.
O, jak mogłam nie zgadnąć?
<laughs> Łatwizna. Przetasuj dobrze.
Pełno kart. Tak. Aha. Dobrze, spróbujmy.
Gotowa?
Tak.
Wika, jesteś gotowa?
Tak.
Wika, włącz stoper.
Trzy, dwa, jeden. Start! Tak.
Rysuj.
Chwila, moment.
Coś małego.
Coś jak... A, wcisnęłam ze złej strony. <laughs> Ja, ja wiem!
Też wiem.
W sumie to nawet...
Rysujesz bardzo dobrze, jeśli mam rację.
Mogę powiedzieć? No dalej.
No pewnie.
Telefon, domofon! Tak, co? Domofon? <laughs> Właściwie to telefon stacjonarny.
Doskonale. Słuchawka, zgadza się.
Prawda!
Naprawdę pięknie.
I z czego mam się cieszyć? Dałam Wice jeden punkt. No dobrze. Tak, tak, tak. Oj, przepraszam.
Nikt nie widzi, Wika.
Trzy, dwa, jeden. Zaczynamy? Tak. Tak. Garnek z kaktusem? Co? <laughs>
<laughs> Nie trzęś kamerą.
Co? Od razu do rzeczy. <laughs> Twój kaktus, Wika, gdzie poszłaś? Oj, gdzieś indziej. Zgadłam? Tak. Tak, sądząc po reakcji.
Co to, garnek z kaktusem?
To kaktus. Super.
Tak, to było szybkie.
No i co jeszcze może być w tym dziwnym garnku? Patrz, patrz. Auć!
Au, au, tak.
Tak, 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 tak. Fajnie. Okej, fajne.
Wika rysuje doskonale.
Tak, prawie. Tak to przynajmniej wygląda. Trudne czy łatwe? Tak.
Niech będzie łatwe.
Okej.
Proste?
To bułka z masłem. Trzy, dwa, jeden. Start!
Kwadrat.
Oj.
Złamane.
Kwadrat?
A, już wiem.
Ramka! Tak! <laughs> Chodzi o to, że nie powiedziała, co to jest, a już myślałam, że powie.
Ramka?
Jaki rodzaj ramki?
Yy, na zdjęcie?
Tak, ramka na zdjęcie, tak.
Zdjęcie. Naprawdę, najpierw myślałem, że to telewizor.
Myślałam, że to kwadrat. Wika nadal prowadzi, ale różnica nie jest duża. Zastanawiamy się, ile rzeczy zgadliby nasi subskrybenci.
Hmm, nasi subskrybenci są świetni w zgadywaniu.
Myślę, że w przeciwieństwie do nas oni właśnie zgadli.
Mama jest już gotowa.
No, szybko. Wybierzmy łatwe.
Gotowa?
Włączam stoper.
Dawaj.
Trzy, dwa, jeden. Co to za małe rzeczy? To tornada? Nie, nie tornada.
Jakieś liny?
Czy jest coś jeszcze oprócz tych dziwactw? Tornado, wir, lejek. <laughs> No, wiatr? Nie wiem. Wika, ja nie...
To wszystko, Wika? To wszystko, co da się narysować?
Zrób coś jeszcze.
Znowu figury.
Już wiem, coś innego?
Jakiś rodzaj tornada?
Pomóż mi!
Potrzebujemy synonimu.
Aaa!
Tornado? Huragan?
Tornado, wir, huragan. Tak.
Huragan?
Huragan? Tak. O, tu jest krzesło?
Tak.
Krzesło, krzesło. Poderwane? A, jestem porwana. A teraz mama wyciąga kartę. Koniecznie subskrybuj nasz kanał. Twój czerwony guzik, który jest gdzieś tutaj, musi być szary. A jeśli jest już szary, to witaj w naszej rodzinie. La, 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 la. Jedna lub dwie rzeczy. Obie są bardzo zabawne i interesujące. Dobra, jestem gotowa.
Wybrałaś łatwe czy trudne?
Zależy, jak to narysuję. Od tego to zależy. Trzy, dwa, jeden. Start! Patrzcie uważnie. Pająk? Kropka?
Nie, to nie jest kropka.
Tak myślałam.
Trójkąt.
Myślałam, że to może musiałoby się łączyć. Nie wiem, połączyły się tutaj?
Gdzieś tam coś jest połączone, jedno zetknięte z drugim.
Tak. I jeszcze tu? Może powinnam wybrać inne słowo.
Karuzela?
<laughs>
Nie?
Mogę to po prostu zagestykulować.
Tak.
Tak, to jest to?
Co, czapka? A, wisiorek.
Nie?
Naszyjnik.
<laughs> Nie. Nie rozumiem. Cóż, to nie jest podobne.
Naszyjnik, wisiorek...
Mogę po prostu pokazać?
No możesz, tak, cokolwiek chcesz.
Jeśli pokażę to teraz, to będziecie wiedzieć.
Zrób to jeszcze raz.
Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.
Krawat. Krawat?
Tak.
Tata zgadł.
No, to nie dzięki rysunkowi, tylko dzięki gestom. Liczy się, czy się nie liczy?
Uznajmy, że tak, Wika, dobra? Mój krawat.
Jestem za. Dalej, mamo, włączaj. Trzy, dwa, jeden. Dobra, zapamiętajmy pozycję. Krzyżyk, kółko, krzyżyk. Grasz w kółko i krzyżyk?
Coś takiego jak kółko i krzyżyk.
Czekaj. To wszystko? Nożyczki?
Co, nożyczki?
Tak, nożyczki. Gestykulowała. To się nie liczy, nie? Powinniśmy wykluczyć gesty, bo przez te gesty wszystko od razu zgadujemy.
Tak, to coś jak... Yy...
Myślę, że to też nie będzie się liczyło. Podobnie jak w ostatniej rundzie, tak? Zgadłaś.
Tak. Koniec z gestami, dobrze?
Dobra.
Zróbmy coś skomplikowanego. Jesteśmy już zawodowcami. <laughs> Możemy zgadnąć wszystko. Gotowa? Wika, wciśnij.
Trzy, dwa, jeden. Start! Jak to? Chwila. Pięćdziesiąt osiem, pięćdziesiąt siedem, pięćdziesiąt sześć, pięćdziesiąt pięć, pięćdziesiąt cztery.
Wika, nie trzęś tabletem. Wygląda jak jakieś zwierzę.
Nie wiem, co tam jest.
Co to jest? Czy to ogon?
Bóbr?
Bober.
Bóbr? Nie. Bóbr. Szynszyla. Nie.
<laughs> Czy to ogon?
Nie, to nie ogon.
Czy to zwierzę?
Nie.
Nie?
Nawet nie wiem, co jeszcze dać.
Skończyłaś? Piła łańcuchowa?
Skończyłam.
To piła, prawda?
Piła.
Przepraszam, zgadłem. Czy masz coś przeciwko, jeśli powtórzymy rundę? Tak jakoś ci pomogłem. Teraz będę cicho, dobrze?
Raz. Start!
Znowu piła.
Nie.
Znowu bubr.
Dobrze, skupienie.
Zwierzę to są nogi.
Tak.
To są czyjeś nogi.
Tak, ciekawe. Karaluch?
Karaluch. <laughs> No, to jest oczywiście ogon i głowa.
Karaluch, bóbr? To powinno być jakoś tak.
Co to?
<laughs> To jest to! Nie wiem, co tam jest.
Zniszczyłaś moje zwierzę, co to jest? Co ona robi?
To wszystko, co wiem. Pokaż! Nie mów, tylko pokaż. Nie zrobię tego.
To się znowu dzieje?
To trawa.
Trawa?
Tak, trawa.
Jeśli to trawa, może to... Y, już jestem cicho.
Wika, zgadnij, co to.
Wika dalej. Nazwij wszystkie zwierzęta.
Tato, szepnij mi, co to? Lis, wilk, niedźwiedź, wiewiórka.
Nie.
Nie. Język. Cztery, trzy.
Kto? Kto, kto, kto?
Burza mózgów, pomyślmy.
To jest to, czas minął?
Wyszła tam trochę, prawda? Właściwie to była żyrafa.
Co?
Co? Próbowałam zrobić długą szyję, czy nie?
Tu nie ma szyi, tylko głowa.
Tu jest, spójrz sama. <laughs> Moim zdaniem wyszło zupełnie inaczej.
Czemu Wika zawsze ukrywa karty pod stołem?
To już nawyk.
Nawyk.
To bułka z masłem. Dobra, włączam stoper, skoro to takie łatwe. Trzy, dwa, jeden i... Pa, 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 pa. A, to łódź podwodna? Rakieta? Ryba? Co ty robisz?
To mątwa. Narysowała mątwę. To jakiś rodzaj helikoptera.
Żółw? Te ręce wyglądają jak łapy.
Nie, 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 nie.
To jakieś stworzenie? Tak, to jest to.
Było. Nie wiem, kto to był.
Tu są bąbelki. O, bąbelki, bąbelki. Myślę, że to coś w rodzaju...
To podwodne zwierzę.
Czekaj. Żółw, delfin, rekin. Delfin! Wow, fajnie!
Delfin.
To wyszło przy okazji.
Masz szczęście, tak.
A teraz jest finałowa runda. Jeśli dobrze zgadniesz, będziemy mieli remis. A jeśli nie zgadniesz, wygram.
Tak będzie, jeśli poprawnie zapisałem punkty. Zróbmy coś trudnego.
Tak. Ciekawe. Jeden, start! Zrobię co w mojej mocy. Co? Ręka? Co?
Co?
Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć?
Ręka?
Dwie ręce? Nie.
To jakiś rodzaj owoca?
Ananas! Nie, to zły kierunek.
A gdzie jest ten prawidłowy?
Dwie. Ręce? Nie, to nie są ręce.
Co, dwie nogi?
<laughs> Tak, nogi, tato, nogi. Czy to się znowu liczy? W sumie to nie są nogi. Wika, wiesz jak to się nazywa? Stopy. Tak, stopy.
Dwie stopy?
Dwie stopy. Nie wiem, co tam jest.
Jak to mogą być dwie stopy?
No, mówiłeś nogi. Mamo, one idą do ciebie. I to jest wyzwanie, które zwyciężyła przyjaźń. Jeśli podobał wam się ten filmik, dajcie nam znać i polubcie go. I pa pa, do zobaczenia w nowym filmiku.
Pa, pa!
Pa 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 pa! Co z drugą częścią? Czy ktoś chce zobaczyć drugą część? Ja chcę drugą część.
W sumie to nawet fajne.
Pa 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 pa.